Jak przesłać pracownikowi zaszyfrowaną deklarację P I T jedenaście w gratyfikancie nexo, nexo Pro? Podczas wysyłania niektórych wydruków wiadomością e-mail możliwe jest wykorzystanie mechanizmu szyfrującego. Po zaszyfrowaniu pliku umieszczonego w wiadomości e-mail, odbiorca będzie zmuszony do podania hasła w celu jego odczytania. Sposobami szyfrowania na chwilę obecną są PESEL, N I P, hasło losowe, hasło własne. Ustawienie szyfrowania możliwe jest w oknie wydruku po włączeniu wysyłki wiadomości e-mail. Odbiorca w celu odczytania przesłanego do niego pliku musi podać hasło. Hasło do odbiorcy należy przesłać w wiadomości S M S. Autotekst sposób szyfrowania dokumentu został dodany w nowym szablonie wiadomości S M S o nazwie Wysyłka informacji o zaszyfrowanym dokumencie. Po kliknięciu w przycisk OK program umieszcza drukowany dokument w pliku archiwum zip i dokonuje szyfrowania. Przygotowuje też wiadomość S M S. Warto wiedzieć, że w tej wersji szyfrowanie oprócz wysyłki deklaracji włączone jest dla modułu wypłat, rachunek, karta wynagrodzeń, analizator wynagrodzenia, odcinek z wypłaty. Modułu pracownicy, karta wynagrodzeń, informacja roczna dla osoby ubezpieczonej. Umów, zaświadczenie, wypowiedzenie. Wydruków R T F powiązanych z umową i pracownikiem. Domyślne parametry szyfrowania znajdują się w danych pracownika w zakładce Inne.